Więc
Dobrze.
dobrze zakręty bierz.
Drift.
Czy zaraz dam drift.
Dorota nie umie jeździć samochodem, a ja umiem.
Nie być taka pewna. Ty jeszcze nie umiesz, ty dopiero ruszasz.
Umiem. Jeżdżę.
Ale dasz radę tu się uśmiechnąć, czy nie bardzo? Uważaj na zakręt, żebyś po krawężnikach nie jechała.
No to już uważam.
I nie tak szybko.
Mamo, ktoś jedzie?
Co?
Nie słyszałam, jakby ktoś samochód odpalał. Jeszcze raz?
Nie, no ostatni.
Dobra.
A ty na dwójce jedziesz, moja droga. Ty, sprzęgło dwójka, nie hamuj. Sprzęgło. O tak. O tak. Tylko nie gazuj teraz mocno. Ha, przyhamuj, przyhamuj, hamuj!
O Boże, co ty krzyczysz na mnie?
Nie pojedziesz, nie zakręcisz tak.
Do tyłu.
Poczekaj do tyłu. Puść. Nie, nie, nie.
O Boże!
Dobra, stop, stop. Jedyneczka. A, a hamulec to co? No. Za szybko puściłaś sprzęgło. Skręcaj, Nati.
No Jezus, wolno jechać. No ale tak prosto w naszym landzie.
No.
<laughs> Jeszcze raz.
No ostatni.
Ostatni.
Megi bidula musi znosić. Uśmiechnij się ładnie. Przed zakrętem zwalniasz, wiesz o tym.
No.
No, zwalniasz, a nie gazujesz.
No ale trzeba było trochę. Ostatnie?
Ostatni. Natalia! Ja nie wiem, ile to jest benzyny.
Daleko do garażu nie mamy.
Skręcaj mocno kierownicą.
O nie, mamo, widzę drugi samochód na horyzoncie.
No, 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 stój. Sprzęgło i... Sprzę... Stój, mówię.
No i co mam robić?
Stój, stój, mówię. Coś ty zrobiła. On jest odpalony. Jedyneczka.
Jest jedyneczka.
No, ale jak ty ruszasz?
Zgaz.
Teraz gaz. Troszeczkę mocniej musisz przygazować, bo jest, stoisz w dołku. Samochód ma ciężej.
Widziałeś to ruszenie? Gdzie mam stanąć? Znaczy w sumie...
S, no, gdzieś o tu ja już go zaparkuję.
Ja go zapar...
Nie ty, nic mi nie parkuj.
Ale dam radę!
Sprzęg... Natalia, sprzęgło i gaz, i hamulec znaczy. No, kurwiasz mnie, więcej nie będę z tobą jeździć. Stój, gaz! Kurwa.
No zobacz, jak ładnie zaparkowałam.